Witam wszystkich kibiców serdecznie. Jesteśmy po pierwszym meczu naszego startu u siebie w Elblągu. Mecz odbył się z Gdynią. Wygraliśmy w końcu, w końcu! Moim waszym gościem jest dzisiejsza solenizantka Magda Balsam. Magda, przede wszystkim prezent, no super na urodziny.
Najlepszy. Dziękuję wszystkim dziewczynom za to, że zrobili mi taki super prezent. Myślę, że lepszego dostać nie mogli.
Na rozkładówce macie mistrza Polski, wicemistrza Polski. Trudnych przeciwników już prawie nie ma.
Myślę, że tamten sezon nie ma co się liczyć, bo z Gdynia doszła Iwona Niedźwiedź, która robiła niezłą robotę i tak naprawdę Vistal jest młody jeszcze, tak samo jak my. No ale walczył do końca, ale jak się puścił lepszy.
Jak teraz nastawienie przed Nowym Sączem?
Na pewno jesteśmy skupione, nie lekceważymy nikogo. Czy to jest Nowy Sącz, czy Vistal, czy Lublin. Wychodzimy i walczymy.
Teraz macie przed sobą mecz w środę, potem w niedzielę.
Potem w niedzielę, tak.
No właśnie, czy to nie jest
Jest to na pewno jakaś różnica, tak, bo gramy mecz w tygodniu, ale jesteśmy młode, szybko się zregenerujemy.
sporo nowych zawodniczek, gra Elbląga się znacząco odmieniła.
Nowy trener, nowe założenia taktycznie, tak, także nie ma co oceniać, jakby brać jednego sezonu z tym, bo to był inny trener, to jest inny trener, to są nowe zawodniczki młode, także
Jak się czujesz w starcie?
bardzo mi dobrze, bardzo się cieszę, że podjęłam taką decyzję, że akurat start. Tyle.
Jeszcze raz, dziękuję, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.